O, i jest i nasza nowa mamusia. Kochana, byłaś taka dzielna i silna. Prawda, tatusiu? Hm? To jej powiedz pan, że była dzielna, silna i świetnie to zniosła. Byłaś dzielna i silna. Boże, jak można być tak bezdusznym. Oto to. Na trzy mówimy mamusia. Uwaga, raz, dwa, trzy. Mamusia! Mamusia! Tak słodko razem wyglądacie. Jak na poród wczoraj, to muszę pani przyznać, że świetnie pani wygląda. Absolutna światowej klasy supermodelka. Prawda? Tak. To jej pan to powiedz, a nie siedzisz jak słup. Wyglądasz jak supermodelka. Boże święty, zero uczuć. A na obiadek co pani zje?
Sama nie wiem, co powinnam.
Tak pomiędzy nami musi pani dużo jeść, żeby mieć energię wrócić z tym malutkim dzieciątkiem do domu, <laughs> bo inaczej kto pani pomoże? A czy ja też mogę coś do jedzenia? Ach, zgłodniał pan. A może by odpuścił pan co któryś posiłek, co? Na oko widać, że cholesterol u pana w organizmie to tańczy tango. Co? Zabrał pan jej wolność, zabrał pan jej ciało. Czy pan wie, jakie kobieta musi przejść zmiany podczas ciąży? No wiem.